Dzień dobry, kto na mnie już czeka, taki kochany? Dzień dobry, żabeczki. Co tam u was? Cześć, kochanie. Chodź się będziemy witać najpierw. Chodź się będziemy najpierw witać, maleńka. Ciotka ma znowu mokrą rękę. Chodź, otworzymy ci okienko. Chodź, kochanie. Cześć. O, jak dobrze. Powietrze, ptaszek tam sobie świergoli. Tak? Boże, gdyby nie to drzewo, to bym patrzyła na osiedla, które tam są za nim. A tak to patrzę na zieleń taką cudną. Tak? Dzień dobry. Jesteś głodna, ciotka gada i gada. Przyniosłam ci kurczaczka. Robimy dzisiaj porządki generalne. Jak tam dzieciaki? O, <laughs> kochanie, dobrze. No to co, dajemy? Ale wiesz co, ja chciałam zrobić tak, żeby im dać mleczko jednocześnie z twoim jedzeniem, bo to inaczej wszystko im zjesz. Ja już nie wiem, czy ja mam cię zamykać w klatce na ten czas. Byłoby to okropne dla mnie. Chodź, pójdziemy do nich. Czekaj, włączymy światełko, wiesz, bo jest tak ciemno. Dzień dobry. Kto tutaj się pierwszy pojawia? Sroczka nasza śliczna? Jak brzuszeczek sroczuni? Dobrze? Już daję mleczko ci, słoneczko. Wstawać, dzieci. Pobudka. Pobudka, gimnastyka krótka. Dobra, robimy przerwę, prawda? Albo postawimy tu. Może się uda znowu. Czekaj, nie wiem tylko właśnie, czy coś widać. Kurczę, muszę chyba przerwę zrobić. Już ci daję, malutka, już. Chodź. Opka. Czekaj, czekaj, bo tu są różne, różne rzeczy. I tak, tu jest dla ciebie, proszę, kurczak. Proszę bardzo. A dla ciebie, maleństwo. No do ciebie nie, kurczaczek, jeszcze nie. Czekaj. No tu, tu, tu ci daję, proszę. Hmm? No bardzo pięknie, kochanie. Bardzo, bardzo pięknie. No super, kociaczki. Proszę, kawusia. Jest tam kawusia? O, to nie jest kawusia, proszę.
Babuśka, wstawaj, ale ci dobrze. W takim wianuszku ona była. W takim wianuszku, przepraszam cię. Ale masz jedyną szansę, kochanie. Popatrz, mleczko dała ciotka. Zobacz, trzy czarne główki. No, może dasz radę, zobacz. Jeść mleczko. O tak, ślicznie. Brawo. A ty masz specjalnie takie duże kawałki, żebyś, wiesz, przez chwilę się zajęła. No. Kto chce mleczka popić? Wstawać. Wstawać. Pobudka. O, <laughs> wstawać, dzieciaki. Tu widać? Co tu w ogóle widać? No teraz dopiero.
Nie.
Tym razem to już trzeba będzie wyciąć, naprawdę. Pięknie, dzieciaczki troszkę się napiły. A was trzeba troszkę dokarmiać, czy nie trzeba? Niuńki? Chodźcie, robimy porządki. Trzeba wymienić wszystko tutaj wam. No, chodźcie, niuńki. Tak, jeszcze ci troszkę mogę dolać, tak o. Hmm? Elusia, czekaj, bierzemy jeszcze wagę, bo to jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, czy wy ładnie tyjecie. No. Czekaj, to zabierzemy. Podam. Okej. Tutaj. Dobra. No, kto pierwszy? Elżbietka? Czy tu coś widać w tej kamerze? Chyba nie bardzo. A, teraz widać. Kto tutaj się całuje z telefonem? Pierwsza odważna. Pierwsza nasza odważna, tak? A już mamuśka odkryła. Brzuszek masz jak bania, wiesz? Jak bania. Mm. Elżbietko kochana. Czekaj, no, chodź. trzysta cztery, trzysta pięćdziesiąt. No to powiem ci, że Elunia nic nie przytyłaś. Nic od wczoraj. No.
Ani grama, nawet schudłaś jeden gram. No, to troszeczkę cię dokarmimy znowu dwa razy dzisiaj. Chociaż dobrze, jakbyś zaczęła już sama jeść. To byłoby miło z twojej strony. Tak? Miło by było? Hmm? Pięknie. No kiciulka tak ładnie wcina. Mamuśka już wszystko wyjadła. I kurczaczka, i mleczko. No. Mm. Nabieramy jedną ręką. Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe. Okej. Jeszcze, Elunka? Czemu ty nic nie przytyłaś, Lalunia? Już po południu jak przyjdę, to będę was musiała dokarmić. Może jakąś puszeczką zaczniemy, nie? Bo to ile wy macie? dwadzieścia sześć dni. dwudziesty szósty właściwie. No to macie dwadzieścia pięć i pół. No to już tak pomalutku się trzeba przymierzać. Jeszcze pięć dni i już proszę jeść samodzielnie. No pięknie dziecko zjadło, bardzo się cieszę. Czekaj, puszczę ciebie tu, kochanie. Czekaj, opkaj. A co ty prosisz? Tak, prosisz o mleko? Czekaj, zapiszemy, że Elunia, no niestety. Hmm. Dobra, dawać następnego jakiegoś dzieciaka. Dzieciaki! Proszone jesteście. Kto tam jest? Oj. Kikuś. Oj, oj, oj. Chodź, kto ty jesteś? Zobaczymy. Opka. trzysta dziewięćdziesiąt koteczek. Koteczek trzysta dziewięćdziesiąt. Chodź. No. trzysta dziewięćdziesiąt, tak. trzysta dziewięćdziesiąt. No to jest Feluś. Felusiu, ty piękna mordko. trzysta dziewięćdziesiąt. Też niezbyt. Dobra, przerwa. <laughs> Fajna minka. Fajna mineczka. Tak? Dobrze, wystarczy ci. Czy jeszcze? Masz ochotę jeszcze? Nie? Dobra, to idź do dzieciaków, idź. Dobra, proszę. Malutka. No, a ty jak tam, smoku mój? Oj, czekaj, kochanie. Czekaj, czekaj, bo tutaj zobacz. No zaraz ci damy, zaraz. Ty troszkę wypiłaś sama. No, okej. trzysta cztery. Bravissimo. trzysta cztery.
No to ładnie. Bardzo ładnie. Najlepiej na razie. Chcesz mleczko? No proszę. No, dawaj dziuba. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, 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 tak. Ślicznie, ślicznie. Ten smoczek już jest na was absolutnie niedobry. Za mały i nie taki. Bo jesteście już duże koty, a nie oseski. No ale jest mi wygodniej tak. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje za kotłowanina, zabawy? Oczywiście w pudełku. No dobrze. Patrzcie, kto to wygląda. No ja tutaj <laughs> jestem oblegana przez naszą mlekopijkę zwariowaną. Cieszę się, że ona coś takiego trafiła, co jej tak smakuje i... A. <laughs> Nie ma to jak mieć okienko. Nie ma to jak mieć okienko. Dobra, kto następny do ważenia? Kto to wyszedł przez okienko? No, zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo tutaj się wszystko po takiej kotłowaniny, tu jest was tylu, że szok. Proszę, ty jesteś trzysta siedemdziesiąt dwa. trzysta siedemdziesiąt dwa. No to właśnie jest Mela, która schudła. No właśnie, to jest to, że jak przestaję je dokarmiać, no to one troszeczkę tracą. Dobra, karmimy. To wariatka tutaj nasza. O, do mleczka. Następna panieneczka z okieneczka. Cześć, panieneczka kochana. Dzień dobry. Jakie piękności nasze śliczne. O, tutaj chodzą kotki i tutaj ta mała pyrda bez przerwy tylko do mnie przychodzi. Chyba chce na kolanka, tak? Pyrdusia. Oj, tu jakiś kot chodzi. Słuchajcie, jestem z każdej strony oblegana. Dobra, bierzemy panienkę z okienka numer dwa. Nelusia, Nelusiu, jeszcze dam ci mleczka. Nie idź jeszcze tam do pudła, nie idź. A tu co to jest za zabawa? Kto to tak się tutaj bawi? Hmm? O, to jest zabawa po prostu normalna. Tak? A może ty też pójdziesz tu? Hmm? A ty cały czas koło mnie. Boże, jaka ty jesteś cudowna. Co to jest za kochany kotek? Już? Kto tam jeszcze nie był? Leluś jeszcze nie był.
Tutaj spróbuj zrobić siuśku, no. Spróbuj. A my bierzemy, szukamy Lelusia, który jeszcze w ogóle nie wyszedł dzisiaj z pudła. No dobra, bo żeby to karmienie zakończyć i zabrać się za porządki. Śliczne. Czemu się włączyła lampa? Nie, nie miała co robić. Mamuśka zasłoniła wejście. O, proszę, <laughs> koleżanka sama wlazła na wagę. No wiecie co? Jeszcze? Super, Leluś, dwie szczekawy, brzuszek pełny. Tak, koniec? Koniec, okej. Wystarczy. Eluńka, jak ty wyjdziesz stąd, kochana? Czekaj, czekaj. Oj, puść. Oj, tak jest. No chodź, ja ciebie wyjmę, bo przecież to nie dasz rady wyjść, dziewczyno. Tu mi ktoś chodzi cały czas, dupkę tylko widać. Hmm? Możemy mamuśce troszkę jeszcze tutaj podłożyć. O, proszę. Super. Dobra. I tą szmatkę już schowamy. I robimy porządki. Chodźcie tu. Hop. I hop. No i co teraz będzie? Na wysokościach. Ale tu się dzieje. Mamy nową planszę, nową kuwetkę. O, tu chodzi nowy kot. Ty jesteś nowy kot? Cześć dalej. Jaki ty jesteś, kociśko? Wyjdziesz stąd? No. Takie wielkie legowisko dla takiego małego koteczka. No i wszystkie kotki już się udały na, do mleczarni. I tyle je widzieliśmy. Ty też idź, kawusiu. Ja wiem, że ty wypiłaś dużo, ale idź popatrz, gdzie mamuńka twoja jest. Teraz cię w ogóle nie widać na tym brązowym kocu. Prawda? Mam nadzieję, że wszystkie już wróciliście, tylko jedna ona nie. Idziesz do ciotki? Moja kochana, czekaj, chodź na tu w takim razie, pokaż no się. Gdzie jesteś? Gdzie ty tu przyszłaś? Nic nie widać, poczekaj. O, gdzie ty tu przyszłaś, malutka? Jaką ty masz tą buzię piękną. Naprawdę, jaki ogonek, jakie cudo. Cudo, cudo po prostu. Cudo, cudo, cudo. Hmm?
Idziesz do ciotki? Moja maleńka, kochana kiciorku. Tak wydajesz się taka duża, a ty jesteś taka maluteńka. Ostatnie ujęcie. No to małe chyba tam siedzi pod brodą. Tak, tak. Czy to Ela? Nie, Eli tutaj widzę pupkę po lewej, a tam siedzi kawusia, która łaziła, łaziła, no i w końcu trafiła do mamusi. Także kotki, miłego dnia Wam życzę. Macie posprzątane, czyściutko, wszystko najedzone kotki. No i rośnijcie zdrowo. Pa!